Witam Was, kochani miłośnicy grillowania. Odcinek o marce Napoleon. Grill Phantom Rogue S E. Limitowana wersja, cały czarny w macie, po prostu grill dla y, gościa, który w dzieciństwie marzył, żeby zostać Batmanem. Zaczynamy. Marka Napoleon, kanadyjski producent, yy, już był na rynku polskim, natomiast na trzy lata zniknął, nie było dystrybucji i w tym momencie na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy pojawiły się nowe modele. Yy, kompletnie te grille zostały zmienione, unowocześnione i no, zaraz zobaczycie w prezentacji, czym charakteryzuje się ta marka. Na pierwszy rzut oka naprawdę wygląda mega imponująco. Jeżeli ktoś lubi wszystko w czerni, to to jest właśnie grill dla niego i no, wygląda imponująco. Zacznijmy od pokrywy, która jest matowa. Nie wiem, jak to jest zrobione, ale na pewno jakby pokrywa sama w sobie jest pokryta emalią porcelanową i na to jest nałożony jakiś mat. Jak to się będzie zachowywało w przyszłości, to się dopiero okaże. Mamy piękny, duży termometr właśnie w pokrywie. To jest wszystko bardzo przyjemne w dotyku. Ta rączka stalowa też w macie czarnym. E, oczywiście boki pokrywy e, to jest odlew aluminium, no to już jest standard we wszystkich markach premium. Naprawdę jest to świetne e, jakościowo. Tak jak widzimy, tutaj mamy e, emalię porcelanową, więc to jest materiał nie do zajechania. Tu też producent daje bardzo długie gwarancje. Patrząc do środka grilla, e, oczywiście powiem o kotle, który jest odlewany aluminium z krzemem, jakby świetny jakościowo materiał. Tu też jest gwarancja piętnaście lat, to nie ma prawa się z tym nic stać. Od temperatury to po prostu wytrzyma wszystko. Górna półka. Ciekawe rozwiązanie, bo tutaj możemy sobie wkładać podudzia. Te większe i mniejsze dziurki w, ty, w tym górnym ruszcie, one, zakładam, służą do tego, żeby tu układać jakieś warzywa, powiedzmy pieczarki czy czosnek do zgrillowania. Tutaj też mamy miejsce, gdzie grillujemy sobie warzywka. Jest to nietypowe rozwiązanie, w zasadzie żaden inny producent czegoś takiego nie oferuje. Jest to gruba stal nierdzewna. Tutaj mamy z boku logo Napoleon. Naprawdę fajny patent. Jest to prosto montowalne. Po prostu się to ściąga. Tak to wygląda. Zobaczcie, no naprawdę gruba stal i do włożenia też jest mega proste. Super rozwiązanie. Jeżeli coś nam, nawet byśmy tu mięso dali jakieś tłustsze, to i tak nam będzie ściekało do środka grilla, nigdzie tam poza, więc super.
O kotle powiedziałem, dobra, to wyciągnę. Jest w tym modelu Rogue Phantom palnik rożna. On jest taki dodatkowo zakryty tutaj osłoną ze stali nierdzewnej. Ta stal się nagrzewa i to też daje dodatkową moc. Więc mamy palnik do rożna, opcjonalnie rożno oczywiście można sobie do tego modelu dokupić, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. Wymiar rusztu to jest sześćdziesiąt na czterdzieści pięć centymetrów, więc całkiem przyjemnie. Można ten, tą powierzchnię porównać do grilla powiedzmy serii Spirit trzypalnikowego, czy też Barona z Broil Kinga. Tutaj ruszta są nierdzewne i Napoleon charakteryzuje się właśnie tymi falowanymi rusztami. Tu akurat są nierdzewne, natomiast oni mają również patent na ruszta żeliwne w takim samym właśnie kształcie. Ruszt jest dzielony na dwie części. To jest gruba stal nierdzewna. Ruszt jest no w zasadzie nie do zajechania. Eee, wchodząc w środek, już tutaj to, co się dzieje w środku, o kotle powiedziałem, mamy szyny aromatyzujące. One są poukładane na różnej wysokości w tym grillu i jeszcze z takim spadem. Chodzi o to, żeby temperatura była równomiernie rozłożona. To jest ich patent na to. Oczywiście w tych markach premium wszystkich ta temperatura równomiernie rozkłada się na całej powierzchni rusztu i tu również jest taka sama sytuacja, czyli jakby nie mamy się co martwić, równa temperatura, czy to z tyłu, czy z przodu, czy z boku, na całej powierzchni rusztu. Oczywiście szyny aromatyzujące są grube, wykonane ze stali szlachetnej. Patrząc do środka, mamy trzy palniki tubowe, o, każdy o mocy pięć, prawie pięć kilowatów, więc moc grilla jest ogromna, naprawdę, no na tą powierzchnię piętnaście kilowatów mocy prawie to jest po prostu no ultra yy, dużo i jak widzimy, mamy ten dół mocno otwarty, yy, czyli to wszystko, co nam ścieka, nie zostanie odparowane do mięsa, spada na tackę, ona jest ze stali nierdzewnej i ścieka nam tutaj ładnie, jest ładny spad, spada nam do tacki ociekowej, którą później wyrzucamy, czyścimy dowolnie tutaj w każdy we własnym zakresie, że tak powiem, ten temat musi sobie ogarnąć. Każdy palnik jest rozpalany osobno, każdy ma swój iskrownik, więc no nie ma sytuacji, że trzeba czekać, to po prostu się dzieje w sekundę takie rozpalanie tego palnika, więc super, jest to jakby wbudowane w pokrętle. Oczywiście palnik do rożna i palnik boczny, o którym zaraz powiem, mają osobne Iskrowniki i rozpalane są niezależnie. W grillu Phantom Rogue mamy dwie półki boczne i półeczki boczne są wykonane ze stali, lakierowane proszkowo na czarno, czyli idealnie pa- pasują do tego szlachetnego matu, który tutaj widzimy po prostu w całości. Prawa półka jest składana, jest to bardzo proste. Po prostu cyk i cyk. Podnosimy i składamy. Oczywiście nie mówię o tym, że w półkach bocznych są zamontowane haki na akcesoria, akcesoria rzecz święta, więc takie rzeczy muszą być w grillu i to jest standard. Po prostu zrobiłem to ekspresowo. Składanie półki jest mistrzostwo świata. W lewej półce schowany jest palnik Sizzle Zone. Ceramiczny palnik do robienia steków z kratą, yy, właśnie rusztem ze stali szlachetnej, gruby, masywny i tutaj wrzucamy najszlachetniejsze kawałki mięsa, jak yy, na przykład steki Wagyu i to jest miejsce, gdzie ten stek powinien wylądować, bo tu mamy temperaturę około osiemset stopni na tym palniku ceramicznym. Jest to patent Napoleona. Oczywiście też można go zobaczyć w innych modelach grilli i tutaj on również jest zamontowany, bo tym się właśnie też charakteryzuje. Niesamowite narzędzie do grillowania steków. Fajnie wykonane, to wszystko też jest w macie, lakierowane, e, schowane estetycznie, wszystko gładko chodzi, rewelka. Palnik ma tackę ociekową, czyli jeżeli grillujecie to właśnie fantastyczne Wagyu i zastanawiacie się, co się dzieje z tłuszczem, który nie odparował, nie wypalił się, to właśnie on ścieka do tej tacki ociekowej i to nigdzie tam nam nie zostaje, tylko spływa i można to fajnie wyczyścić. Palniki główne w piekarniku, o których już, o których już wspominałem, że są mega mocne, one mają rozpalanie w pokrętle i to, to, to rozpalanie to jest jet fire, czyli jak naciśniemy, przekręcimy, idzie iskra i po prostu z tego miejsca przy palniku bucha jak miotacz ognia yy, płomień i rozpala nam już wtedy palnik i wszystko jest gotowe. I każdy z tych palników ma niezależny iskrownik i niezależny system Jetfire do rozpalania właśnie tychże palników. E, O panelu już powiedziałem. To, że pokrętła są podświetlane, to widzicie. Jest to bardzo estetyczne. To jest taki kolor, yy, powiedziałbym, że biały. W stosunku do czarnego mamy białe podświetlenie. Bardzo fajnie. Patrząc teraz z poziomu tutaj dolnego na grilla, mamy całą szafkę, konstrukcję grilla, która jest bardzo stabilna i to jest też bardzo dobrze wykonane. Mamy drzwiczki, też mat, szlachetny, bardzo estetyczny. Tu mamy rączkę, to wszystko do siebie mega pasuje. Otwieramy drzwiczki Mamy magnesy i teraz tak. Do środka mieści się jedenastokilogramowa butla gazowa, co jest bardzo ważne. I jeszcze z boku mamy trochę miejsca. Tu mamy taką przesłonę, żeby nam chroniło, jeżeli by jakiś tłuszcz wyciekał, to żeby nie spadało właśnie na butlę czy do środka grilla, tylko ewentualnie jeżeli coś tam nam się przeleje, to może nam spaść na tą tackę i jest to taka ochrona też przed temperaturą. Sporo miejsca w szafce, tak jak mówiłem, butla się mieści, w zestawie jest wąż, reduktor, w zasadzie wszystko do podłączenia tego grilla jest gotowe i tylko potrzebujemy butlę, jeżeli chcemy sobie ten sprzęt zakupić. Oczywiście tutaj mamy ten spód też wykonany z grubej stali, też lakierowany na czarno, to wszystko, tak jak mówiłem, do siebie pasuje. Koła są blokowane, te koła nie są za duże, ale one są fajnie zasłonięte. Też to bardzo estetycznie wygląda. Koła są blokowane, to już mówiłem. Yy, obrócę sobie grilla, bo to też jest fajnie. Tu mamy takie fajne logo yy, wyrzeźbione właśnie. To jest też bardzo, bardzo solidna konstrukcja. Naprawdę Napoleon postarał się, jeżeli chodzi o te modele. No, tak wygląda z tyłu. To jest wszystko zabudowane, też bardzo estetyczne, nic nam nie widać. E, wszystko jest naprawdę super wykonane, jest to bardzo dobre jakościowo. Tu mamy z boku, z, z lewej strony, pod palnikiem na właśnie tym ceramicznym, mamy taką szafeczkę, powiedzmy szafeczkę, no półeczkę do odkładania jakichś przypraw, tego typu rzeczy, żeby było to gdzie odłożyć i nie trzeba było tego szukać. Jeszcze sobie, o, zobaczcie, jak to w ogóle fajnie jeździ, jest to łatwo obracalne. I teraz tak, bo zapomniałem najważniejsze, czyli taca ociekowa w grillu, wyciągana, patrzcie, stal nierdzewna, ładny kąt do ściekania tłuszczu i tam mamy tackę, która też jest wyciągana od spodu. Tacka na tłuszcz, która jest oczywiście bardzo łatwo tam wkładana i wyciągana. Yy, możemy używać zamiennie takich aluminiowych tacek po to, żeby nam się yy, no nie brudziła ta tacka, nie trzeba było tego czyścić. No, tak można sobie to ładnie ułożyć. Wkładamy. Yy, tak jeszcze tylko powiem, może to nie jest super ważna informacja, natomiast grill ma na szerokość sto czterdzieści centymetrów, sześćdziesiąt cztery na głębokość i sto dwadzieścia trzy bez otwartej pokrywy na wysokość. Jestem ciekaw Waszych opinii na temat tego sprzętu. Po tej prezentacji naprawdę piszcie w komentarzach, co sądzicie o wyglądzie tego grilla, o jego funkcjach yy, i mam nadzieję, że będą w przyszłości użytkownicy, którzy wypowiedzą się na temat właśnie jakości i tego, jak na tym sprzęcie się grilluje, jego mocy, funkcji tego palnika, sizzle zone i tak dalej, i tak dalej. No sprzęt wygląda imponująco i jakby sama marka też naprawdę dużo poświęciła, jeżeli chodzi o projektowanie i jakość materiałów. To jest wszystko naprawdę super, a tak naprawdę wszystko zweryfikują klienci, czyli kochani, wy wszyscy, którzy zakupicie ten sprzęt, i markę Napoleon, która, tak jak powiedziałem, wchodzi na polski rynek. Mam nadzieję, że prezentacja pomogła w decyzji. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnej prezentacji. Do zobaczenia. Cześć!